COMBO. Podróż z PKP Intercity bez barier. Film promujący komfortowe rozwiązania dla osób z niepełnosprawnościami w dostosowanych wagonach COMBO. Bohaterowie spotu to Agata i Sebastian. Agata to młoda kobieta. Porusza się na wózku. Jest ubrana na czarno, raczej formalnie. Wraca ze szkolenia. Sebastian jest niewidomy. Porusza się z psem przewodnikiem. Ubrany w granatową, krótką kurtkę, czerwone spodnie i buty, ma plecak. Wraca z koncertu. Lektor opowiada o rozwiązaniach wagonu COMBO. Na filmie pojawiają się kilkusekundowe sceny z Agatą i Sebastianem, które wiernie odzwierciedlają słowa lektora. Panorama Krakowa. Budynek dworca kolejowego Kraków Główny. Ludzie z walizkami na dworcu. Peron. Agata podjeżdża do Sebastiana.
Dzień dobry, panie Sebastianie, Agata z Warszawy.
Dzień dobry, pani Agato, miło panią spotkać. Czy pani również była na koncercie w Krakowie?
Niestety nie, szkoliłam przez ostatnie 2 dni. Czy pan też czeka na pociąg do Katowic?
Tak, właśnie miałem spytać, jaki to jest peron. Znam ten dworzec, ale chciałem się upewnić.
To wygląda na to, że jedziemy razem.
Nie ma w tym nic trudnego. Pamiętaj tylko, by zaplanować podróż odpowiednio wcześniej, zwłaszcza gdy chcesz skorzystać z wagonu z udogodnieniami dla pasażerów z różnymi niepełnosprawnościami. Jeśli potrzebujesz asysty, koniecznie nas o tym poinformuj, telefonicznie albo przez internet, ale najlepiej do 48 godzin przed odjazdem pociągu. Po wypełnieniu formularza w internecie otrzymasz potwierdzenie SMS-em lub przez infolinię. Asystent może się z Tobą spotkać już w hali głównej dworca, w miejscu oczekiwania na asystę. Pomoże Ci dotrzeć na odpowiedni peron i zaczeka z Tobą na przyjazd pociągu. Przy wsiadaniu do wagonu pomoże Ci odpowiednio wyszkolona obsługa pociągu. Obsługa pociągu wskaże Ci też miejsce i udogodnienia dla osób z niepełnosprawnością. W najnowszych wagonach COMBO, prócz rampy przy wejściu, są to na przykład w pełni dostępna toaleta, a także przedziały dla osób z niepełnosprawnością i ich towarzyszy podróży. Zainstalowano po dwa fotele i po dwa miejsca dla osób poruszających się na wózkach, wyposażone w pasy bezpieczeństwa. Ponadto są przyciski SOS, panel indywidualnego sterowania oświetleniem i klimatyzacją, indywidualne stoliki oraz duża śmietniczka. Numery siedzeń oraz wszystkie piktogramy są dostępne także w alfabecie Braille'a.
Napis COMBO na wagonie kolejowym. Naklejka na wagonie Transport bez barier. Na drzwiach przedziału naklejka PKP Intercity jest partnerem programu Dostępność Plus. Peron.
Pociąg z wagonem COMBO odjeżdża. Na białej planszy dwa loga. Po lewej logo PKP Intercity, po prawej logo integracji. Więcej informacji na stronie www.intercity.pl.